Przedstawienie kandydatów rozpoczyna Łukasz Lach, e, triumfator czwartej edycji Ligi R B R P L oraz W R C dwa tysiące sześć. Najwyraźniej ma chrapkę na zdobycie kolejnego trofeum, jakim jest Puchar R B R P L. Z tegoż faktu, jak widać, nie popisuje się specjalnie przed kibicami i jedzie jak najszybciej, co też przyniosło efekt w wygraniu kolejnego rajdu z rzędu. A Łukasz zawsze skromnie powtarza, że po prostu zapierd... jak poje... E, jeszcze mniej popisów stosuje goniący Gustawa popularny Kopecki fan. E, zawodnik, który pojawił się na polskich wirtualnych O S-ach całkiem niedawno, a już zdobywa uznanie pędząc szybko niczym Robert Kubica. E, mimo bardzo szybkiej jazdy nie udało mu się wygrać z Łukaszem i zajął drugie miejsce w zawodach. No a to Michał Ostapiuk, który nie najlepiej czuje się w N-grupowym aucie. Ba, na kostce musiał czuć się wręcz fatalnie. Uderza bokiem w betonową barierkę, ale jedzie dalej. Kibice i tak docenili starania wciąż aktualnego mistrza polskiej ośki. A teraz... E, przepraszamy za usterki techniczne. E, to drugi przejazd patelni walimskich poprzez, e, przez popularnego Ozdapa, który doskonale załawia zgromadzone tłumy. Paweł Chlebowski, jak słychać, ma jakieś drobne problemy z silnikiem i też nie może pokazać wszystkiego, na co go stać. Zresztą, jak sam przyznaje, jeden z najlepszych polskich zawodników nie cierpi rajdów asfaltowych. E, drugi przejazd nie jest niestety wcale lepszy, ale Paweł zajmuje czwarte miejsce w rajdzie. E, pierwsza ośka Renault Clio, za kierownicą której siedzi Maciej Wilk. E, jazda agresywna i widowiskowa. Ale te najlepsze akcje słynny Wilu pozostawił kibicom na drugi przejazd.
Największym rywalem zawodnika Rally Online był Marek Majewski. Kierowca białego Clio przegrał o kilka sekund, ale na kostce zarzucał autem równie dobrze jak jego konkurent. E, drugi przejazd nieco mniej widowiskowy, bo jak wiadomo ważna była też walka na czas z Willem. No a to naturalnie Paweł Kalusza e, nie ma żadnej litości dla swojego Mitsubishi Lancera Evo dziewięć. P K C miota swoim miśkiem na prawo i lewo, a publiczność, jak było słychać, w ekstazie radości. E, także na drugim przejeździe patelni hamulec ręczny Evo dziewięć nie ma łatwych chwil. A teraz kolejny przedstawiciel świeżej krwi, Łukasz Kucharski. E, jak widać, to takie wyważenie efektownej i efektywnej jazdy. E, warto zaznaczyć, że to jedyny na podium ośki Fiat Punto Super tysiąc sześćset. Takiej sytuacji do tej pory w pucharze nie mieliśmy. E, Subaru Impreza N dwanaście i Marcin Pachla. Popularny Marcelus pokonuje nawroty z odpowiednią fantazją i polotem. Kto wie, może to zasługa sponsora widocznego na bocznych drzwiach firmy Energizer. Tyle strzałów z rury wydechowej nie zaprezentował nam jeszcze żaden z uczestników. Autorem jest oczywiście Wojciech Talaga i Fiat Punto Super tysiąc sześćset. E, Wojtek miał kapitalny początek sezonu, teraz wiedzie mu się nieco gorzej, ale nadal jedzie bardzo szybko. Kibice też nie mają na co specjalnie narzekać, chociaż na drugim przejeździe auto było wyraźnie uszkodzone i Wojtek nie forsował tempa. Teraz nadjeżdża zawodnik o dość nietypowym, kto wie, może i najbardziej nietypowym niku brzmiącym F I A. Niestety na pierwszym przejeździe kibice przeżyli ogromny zawód, a na drugim już było nieco ciekawiej. Proszę popatrzeć, fatalny błąd, kierowca musiał spalić się ze wstydu.
E, w Elmocie zobaczyliśmy także głównego organizatora Pucharu R B R kropka P L, szefa Comaland Rally Team Łukasza Bednarza. Była to premiera nowego oklejenia Renault Clio przygotowanego przez samego Kashola. To też trzeba było pokazać ją w efektownych akcjach. Łukasz z takim autem nie mógł zanudzić ci kibiców. E, Marcin Cywka już na początku efektownie ścina pierwszy nawrót na patelni, dając dużo frajdy zgromadzonej publiczności. Chociaż dalsze wiraże nie są przejechane piorunująco, to jednak był to dobry występ kierowcy niebieskiego Punto. Przyzwoicie i na poziomie kostkę pokonuje doświadczony Malta D w Subaru Imprezie N dwanaście. Ale w tym miejscu przydarza się drobny błąd, na szczęście bez większych konsekwencji. E, Rafał Bańka także w imprezie N dwanaście również nie zawiódł kibiców efektownie, dymiąc i piszcząc. A że można mocno zarzucić tyłem Punto, przekonuje nas Tadeusz Brzeski. Zawodnik, można powiedzieć, na fali, potrafi jechać równie szybko, co bardzo widowiskowo. Ale drugi przejazd kibice musieli mu wybaczyć. To już była czysta walka o cenne sekundy i nie zobaczyliśmy żadnej popisówki. E, żółto-czarnym Renault Clio Super tysiąc sześćset doślizguje się Noriel. Jazda na granicy przyczepności kibicom bardzo przypadła do gustu.
A to jedyny Ford Fiesta w konkursie i Grzegorz Laba, który do pierwszego nawrotu doszedł najszerszym bokiem i nie omieszkając odwiedzenia rowu i prawie przejechania jednego z kibiców. Mimo wpadki jazda bardzo widowiskowa, czym kibice są na pewno zachwyceni. A za pierwszym razem Grześkowi chodziło chyba o dokładnie taki manewr, bez zahaczania o rowy i tym podobne. Zaś Paweł Magierski na pewno przesadził. Jego wołania Somebody stop me nie usłyszały na pewno dobrze jego hamulce, ale Paweł pokazał kibicom, co potrafi jego N jedenaście. Za drugim razem było już znacznie wolniej i rozważniej. Marek Ciosk był chyba jednym z największych nieporozumień na kostce walimskiej. Chwała mu za to, że choć raz zarzucił swoją renówką, ale kibice nie mogli mu tego darować. E, dość szybko, jako lekarstwo, na niezadowolonych widzów nadjeżdża Marcin Nawrocki w Evo dziewięć. E, dzięki Marcinowi publiczność na pewno odzyskała nieco wigoru i zapału do dopingu kolejnych zawodników. A w ten sposób swoją malutką zastawą Yugo rzuca Jakub Machnikowski. Tak efektownymi poślizgami popularny Krus wygrywa swoją kategorię A pięć. Nie tak dobrze jak zwycięzca rywalizacji w Yugo pojechał Robert Podlecki, ale i on zasłużył na brawa od zgromadzonych widzów. E, na drugim przejeździe, podobnie jak Ozdab, słynny Robecki całuje betonową barierkę, ale jedzie dalej w zawodach.
Jugo w barwach zespołu P A K? Tak, to Maciej Jermakow, który w swoim debiucie w klasie A pięć zajmuje trzecie miejsce na podium. I on pokazał, że wie, do czego może posłużyć hamulec ręczny. Ambitnie i walecznie atakuje Paweł Ciężkowski w Subaru M dwanaście. Pierwsze podejście do walimskich patelni nie najlepsze. E, na szczęście drugie jest już znacznie lepsze i kibice żegnają Pawła uśmiechem na twarzy. I kolejny z samobójców w malutkim Jugo. E, Grzegorz Jakubiak sprawnie i zaradnie obraca swoją zastawą, ale w rywalizacji A pięć jest poza podium. A oto jeden z weteranów klasy Super tysiąc sześćset, Bogdan Świst. E, zaczyna bardzo szeroko, ale kibice nie oszaleli na punkcie jego jazdy. E, drugi z dominującego rodu Brzeskich, Mateusz, e, zawodnik teamu P C H, miał chyba najbardziej efektowne wejście z osiek, ale dalej nie zdołał pokazać równie efektownych zagrań. Pablo Nas, mimo latynosko brzmiącego pseudonimu, nie pokazał latynoskiego tańca swoją Subaru Imprezą M dwanaście.
E, Rafał Gorgoń z teamu Paken cztery rozgrzewał tarcze hamulcowe w N dwanaście do czerwoności, ale jego Subaru na pierwszym przejeździe nie traciło efektownie przyczepności. Na szczęście już co innego zobaczyliśmy przy drugim podejściu. Jazda pełnym bokiem, entuzjastycznie reagującą publicznością. E, Michał Borowy z Rally kropka P L nie pozostaje gorszy od poprzednika i również pragnie zdobyć serca i uznanie publiczności. Za kierownicą kolejnej N dwanaście przelatuje przez kostkę bardzo efektownie. E, Jarek Frydrych nie zalicza tego rajdu do udanych. Uszkodzonym Fiatem Punto starał się jak mógł pokazać cokolwiek przed żądną efektownych slajdów widownią, ale błąd przytrafił mu się także na oczach wszystkich na kostce. Ponosi ogromne straty czasowe i ze smutkiem, ale bokiem podąża dalej. I ostatnie Yugo, którym e, podąża Miedziu. Niestety kierowca białej rakiety był najgorszy w swojej klasie, ale na pewno po części zrekompensował się na kostce. A w takim oto stylu Gila Panizziego Marcin Zabolski zabawia walimskie audytorium. E, jako że nie walczy już o wynik, może sobie pozwolić na maksymalne szaleństwo, które pokazuje także na kolejnych nawrotach. Niestety, tuż za patelniami Marcin kończy rajd. E, jak nie idzie, to nie idzie. Z takim mottem jechał zapewne Darek Bałazy, który błąd popełnia także na kostce, ale dzielnie walczy do końca. E, tym samym zaprezentowaliśmy już Państwu wszystkich kandydatów i zapraszamy do głosowania na forum R B R kropka P L. E, do zobaczenia i do usłyszenia.